Hej kochani, dzisiaj Bad Boys Ride or Die. Zapraszam. Bad boys, bad boys, what you gonna do when they come for you? I zostawcie subskrypcję na tym kanale i również łapkę w górę. Wielkie dzięki.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Tak śpiewnie rozpoczęta recenzja, a za ten film wzięli się twórcy poprzedniej części, czyli Bad Boys for Life, Adil El Arbi i Bilal Fallah. Pewnie jak wiecie lub nie wiecie, dwie pierwsze części Bad Boysów zostały stworzone przez Michaela Bay'a, który też również pojawiał się jako cameo w swoich własnych filmach jako mężczyzna w samochodzie. Ja powiem szczerze, ciepło kojarzę tą serię, bo mój tata lubi takie właśnie gangstersko-policyjne filmy, więc ja dużo tego oglądałam właśnie za dzieciaka razem z moim tatą, więc jakoś tak przylgnęłam do tej serii i szczególnie do tej wspaniałej dwójki. A ogólnie ten film nawiązuje troszeczkę do sytuacji z poprzedniego filmu, czyli jest tutaj nawiązanie właśnie do śmierci kapitana Howarda i tego, że zabił go syn Mike'a, który po prostu był członkiem kartelu, teraz aktualnie siedzi w więzieniu, ale będzie potrzebny chłopakom, aby odnaleźć kreta w służbach policji, ponieważ kapitan Howard pośmiertnie zostaje oskarżony o współpracę z kartelami i bycie skorumpowanym policjantem, więc nasza dwójka chłopaków, czyli Marcus i Mike, starają się oczyścić go z zarzutów i niestety sami zostają wplątani w tę sytuację dość nieciekawą i można powiedzieć, że sami zostają gdzieś oskarżeni o kolaborację z kartelami wraz z kapitanem Howardem. No i co ja mogę powiedzieć? Ja kocham po prostu Marcusa i Mike'a razem. To jest taka energia od tylu lat. W sensie jest tutaj, okej, dużo potworków, ja je wymienię, tak dla wymienienia ich, ale bawiłam się świetnie na tym filmie. Tak, koniec recenzji, nie wiem, żartuję, ale bawiłam się świetnie na tym filmie, bo bardzo lubię ich energię. No powiem wam szczerze, Marcus i Mike po prostu chyba mają lepszą energię niż Will i Jada. No shade, ale bardzo szkoda mi Willa, ale to już nie będę wchodziła w taką jakąś prywatę, ale bardzo szkoda mi jest tego człowieka. Ale pewne sytuacje, które zrobił, nie popieram.
Oh, wow!
No ale nie ukrywam, że Mike i Marcus to jest wspaniała dwójka przyjaciół, którzy mają taką chemię ze sobą na ekranie, taki fun. Jeżeli chodzi o kadry, powiem szczerze, że tutaj naprawdę twórcy bawią się tymi kadrami. Starają się troszeczkę żartować. Mamy na przykład takie kadry, gdzie właśnie przychodzą do kolegi, który jest bardzo wysoki, też znamy go z poprzednich części, można tak powiedzieć, takie cameo pojawia się.
I mamy zabawę kamerą, gdzie kamera jest jakby z góry, z dołu, jest dużo jakichś takich troszeczkę slow motion. Michael Bay pewnie by to polubił, szczególnie, że tutaj jest też dużo akcji nagrywanej, więc Michael Bay na pewno by to polubił, bo są też wybuchy. Ale jest jakaś taka kreatywność w tym wszystkim, bo kurczę, w sensie są sceny walki, które troszeczkę polegają na cięciach, chociaż też nie do końca. To nie jest cięcie, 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 tylko ta kamera faktycznie jest taka bardzo płynna. Czasami jeździ wręcz 360 stopni, jest jakaś taka dynamiczna, mamy jakieś takie zwolnienia nieprzesadzone. Nie jest to też Zack Snyder, ale są tutaj lekkie slow motion, jakieś takie abstrakcyjne kadry, i które sprawiają mnóstwo fanu przede wszystkim. Mamy jeszcze w ogóle jakąś wizualizację Markusa, który nie wiem, czy to można nazwać śmiercią kliniczną, ale ma jakieś wizje, które, powiem szczerze, jak to zobaczyłam, to miałam takie odem, czy jesteśmy chyba w innym filmie, ale no, powiem Wam, że bawią się. Tak samo ze sceną wesela, bo tutaj też ważne jest to, że Markus w końcu wybrał sobie wybrankę, żonę i ożenił się, a był wiecznym kawalerem, można tak to określić. Na przykład tutaj pojawia się też gameplay taki w jednej scenie, gdzie właśnie są w takim jakby bunkrze, nie wiem, czy to mogę nazwać bunkrem, takim muzeum trochę. I dosłownie przechodzimy do właśnie takiej gameplayerowej wizji, ale jest to lepiej zrobione niż w Czerwonych Makach, bo tutaj ten gameplay jest bardzo spójny i bardzo klarowny. To nie są takie szybkie, rwące ujęcia, które po prostu nic nie widać na nich. Nie. Tutaj moglibyście zdecydowanie zagrać w tą grę, bo tutaj wszystko widać i to też jest ciekawe. Może tak szybko przebrnę przez głupotki, które tutaj są i no widziałam je podczas seansu, no nie będę ukrywać. Czyli, dobra, to jest taka głupotka scenariuszowa. Osobiście ją polubiłam, ale właśnie powtarzanie, że Markus jest nieśmiertelny po swoim zawale. Ten motyw jest ciągnięty, można powiedzieć, do samego końca, ale no jest to dość zabawne, chociaż wiecie, moment, w którym on odkrywa, można powiedzieć, że jest nieśmiertelny, no jest dość ridiculous, ale możemy przy tym zostać. Powiem okej. Kolejną sprawą jest to, jak oskarżyli właśnie kapitana Howarda pośmiertnie, bo dla mnie ta cała sytuacja w ogóle nie jest spójna, bo mamy pewną sytuację, gdzie ktoś oskarża kogoś o zabójstwo innej osoby, bo trzeba właśnie spreparować te dowody na kapitana Howarda. I dla mnie jest tam wiele rzeczy, które się nie stykają, czyli na przykład jest wykonany pewien telefon, no ale ewidentnie widać, że osoba podczas tej rozmowy jest przerażona i ja nie wiem, czy to było takie, o, odkryłam coś, tylko nie jest przerażona. No i wydaje mi się, że balistyka jednak jest w stanie coś więcej powiedzieć na temat jakby trajektorii kuli. Ale to już są może jakieś takie moje czepianie się. Dobrze, czepianie się. Oczywiście pojawia się tutaj hakowanie w sekundy. Wszyscy tutaj hakują, jakby mieli kody w Simsach. Tak samo, no nie jestem pewna, czy można jechać jadącym płonącym samochodem, bo wydaje mi się, że silnik zapaliłby się dość szybko w porównaniu do tego, ile tym samochodem mniej więcej jadą. No taka moja teoria. Moja chyba ulubiona głupotka jest to, że no tutaj nie jest to spoilerem, że Marcus jest po zawale, bo to się dzieje w jakiejś trzeciej minucie filmu, więc przepraszam, jeżeli Wam zaspoilerowałam trzecią minutę. Ale tak, Marcus jest po zawale i chyba jego jedyną restrykcją jest dieta, ale mówią, musisz już teraz odpoczywać, nie możesz żadnej aktywności fizycznej, jakby musisz teraz mieć taki spokojny tryb życia. Nie, ten człowiek idzie w ogóle na całą misję. Czy cokolwiek mu się dzieje podczas tej misji? Nie, nie, nie. Ale na żelki nadal musi uważać, tak? Ale po prostu dieta najważniejsza, nie to, że powinien w ogóle odpoczywać, bo on się sam wypisał ze szpitala, ale nie. Tak, oczywiście nic mu się nie dzieje, człowiek jest po zawale, wiecie, wybuchy, strzelaniny, nie. Na to zawał już nie wpływa. Tak samo a propos właśnie rzeczy, które się dzieją podczas akcji, no przepraszam bardzo, ale jak ktoś wyrzuca broń z ręki, żeby kogoś uderzyć z pięści, to ja to od razu widzę i mam takie, to nie ma sensu. To nie ma sensu. Miałeś dosłownie broń w ręku, a i tak zabijasz tych ludzi. Więc możesz równie dobrze uderzyć go z broni, a nie z pięści. Ale ja wiem, to ma być efektowne. Niektóre teksty, no, są słabe, ale niektóre one-linery to jest złoto. I może, wiecie co, może Wam zacytuję dwa takie, które mi się mega spodobały. Jest taka scena, gdzie właśnie lecą samolotem i helikopterem właściwie, ale jedna osoba się pyta, gdzie ty się nauczyłeś latać? I druga osoba odpowiada, I'm a drug dealer, man. I to dla mnie zabrzmiało jak taki mem, który właśnie jest na anglojęzycznych mediach społecznościowych. I'm an engineer. I o, I love it, zaśmiałam się bardzo z tego. I kolejny, który po prostu też sprawił, że się bardzo roześmiałam, związany właśnie z pewną sytuacją na drodze. I'm not a damn scientist. I to są takie one-linery, głupiutkie, jak nie wiem, ale wspaniałe i dostarczające mnóstwo zabawy. Tak samo language barrier.
That was English. Ale po prostu kocham. Przepraszam, że cytuję tutaj po angielsku, ale ja bardziej jakoś tak się skupiam na tekstach po angielsku. I to było dla mnie mega. I serio uśmiałam się w wielu momentach i wiele tych momentów jest właśnie związanych z Markusem, którego kocham. No ale ostatnia taka głupotka, mogę tak powiedzieć, dla mnie, bo ja ogólnie interesuję się zwierzątkami, nawet takimi, które nie są śliczne, jak tutaj panda obok mnie, czyli na przykład aligatorami i krokodylami. I no, wydaje mi się, że tutaj oni weszli przez moment do jakiegoś Jumanji, bo no nie wiem, jak zaatakuje cię aligator w wodzie i ugryzie cię w rękę, to raczej nie masz ręki.
Wtedy dałbym sobie za nią rękę uciąć i wiesz co. Im teraz kurwa nie miał ręki.
Więc tutaj jedna osoba się chyba zespawnowała i po prostu, wiecie, odebrało jej kreseczkę życia, ale nic się nie stało. Wiecie, aligator jest potrzebny wtedy, kiedy jest potrzebny. Tu dla osób chętnych taka ciekawostka o aligatorach i krokodylach. Nie wiem, czy wiecie, ale krokodyle mają bardzo mocny zacisk szczęki, ale mają bardzo mało rozwinięte mięśnie otwierające szczękę. Więc tak naprawdę, jeżeli jest zamknięta szczęka, nie w wodzie za bardzo, ale na lądzie, jeżeli jest zamknięta szczęka krokodyla, to możecie ją tak naprawdę przytrzymać rękami, bo mają tak bardzo mało rozwinięte mięśnie, ale to wpływa na to, że ich mięśnie zaciskowe szczęki są bardzo mocne, dlatego powątpiewam w istnienie tej ręki po pewnym zacisku. Ale tak, ten film zdecydowanie stoi scenami akcji. I ja tutaj te sceny akcji bardzo lubię i podobały mi się i dostarczyły mnóstwo zabawy. Jest tutaj naprawdę kilka scen, które mogę wymienić. Od jakichś takich mniejszych akcji, na przykład walka w więzieniu na spacerniaku, albo walka w windzie, albo walka w domu Markusa. To jest sztos, naprawdę. Tutaj nie będę Wam zdradzała więcej, bo to było dla mnie mega. Ale też jeżeli chodzi o jakieś takie większe walki, czy właśnie samo jakieś takie porwanie samolotu, czy na przykład właśnie ściganie przez gangi i policję jednocześnie, to też dodawało takiej adrenalinki. Zdecydowanie Michael Bay nie byłby obrażony na tą serię, bo jest dobrze prowadzona dalej i to jest mega ciekawe. Nie poszli oni za bardzo jeszcze w Szybkich i Wściekłych, chociaż już się zbliżamy powoli, ale naprawdę sceny akcji są tutaj bardzo fajne. Bardzo fajne, dostarczają mnóstwo rozrywki. Oczywiście możemy się tam poczepiać właśnie, wiecie, jak te akcje z bronią, albo co tam się dokładnie dzieje, kto tu strzela, kto nie.
Ale jeżeli chodzi o poziom rozrywkowości, bo jednak przyznajmy, oceniamy film w tej kategorii, oj, rozrywki to dostarcza. No tutaj kocham motyw Markusa i jego jedzenia, które <laughs> odbierają mu jego przyjemność życia, czyli wiecie, jakieś żelki, hot dogi albo słodycze, ogólnie snacksy i każe mu przejść na wegetarianizm. No najgorsza kara dla mężczyzny, najgorsza. Ale no nie, tutaj to jest akurat śmieszny motyw i w ogóle cały Marcus jest wspaniały. Martin Lawrence w tej roli to jest dla mnie złoto, nawet pomimo swojego wieku i problemów zdrowotnych w filmie, to jest świetny i tworzy wspaniałą parę z Willem Smithem, który gra tutaj Mike'a, który też ma ciekawy ark pod względem tego, że wiecie, w końcu się ustatkował i boryka się tak naprawdę z tym problemem, że w końcu ma o kogo się martwić, tak realnie, i ta sytuacja może na przykład zagrażać jego żonie, co sprawia, że zaczyna być trochę taki niepewny i czuć taki niepokój. Więc to też jest ciekawy ark tego wiecznego kawalera. No i kochani, moja ukochana postać w tym filmie, mimo że kocham po prostu... Dobra, nie no, Marcus nadal nim zostaje, ale Reggie. Po prostu Reggie. No, nie będę nic więcej mówić. Reggie. Też tutaj aktorów jak Alexander Ludwig czy Vanessa Hudgens, którzy też są super i bardzo wpasowali mi się w tą komediową wersję. Mieli fajną energię właśnie z naszą główną dwójką. Eric Dane jako McGrath zdecydowanie pasował mi na złola, szczególnie patrząc ogólnie na jego role kinowe. To jest bardzo postawny mężczyzna. No myślę, że taką dla większości osób bardziej jego rozpoznawalną rolą może być Euforia, ale no on też grał w innych ciekawych produkcjach. W sumie w Euforii też grał takiego złola ojca. Nie przedłużając, słuchajcie, jeżeli macie ochotę na naprawdę dobrą rozrywkę w kinie, gdzie postaracie się trochę wyłączyć, to myślę, że to jest to. Tutaj nasza dwójka nadal oddaje, nadal mają świetną energię. Widać, że to są goście, którzy naprawdę mają świetną chemię i przyjaźnią się. I ja uwielbiam tą dwójkę, polecam tą dwójkę i myślę, że ta seria nadal dobrze się trzyma, więc zapraszam do kin, napiszcie, co o tym sądzicie. Dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia. Hej!